Dzień dobry, proszę Państwa, jestem Kazimierz. Znajdujemy się koło Kielc w Regionalnym Centrum Naukowo-Technologicznym i tutaj na stanowisku, na terenie, gdzie odbywa się konkurs łazików marsjańskich ERC European Rover Challenge. I tutaj jest akurat rozgrywane są zawody, konkurencja terenowa w tej chwili. I biorą łaziki udział 11 łazików, 5 z zagranicy, 6 z Polski. Tutaj przed nami jest łazik, poznajecie Państwo, Scorpio. Jest to łazik, zgadnijcie Państwo, przez kogo zbudowany? Zbudowany przez studentów z Politechniki Wrocławskiej. I tam jest drużyna Scorpio, się przygotowuje w tej chwili do namiotu. Drużyna z Wrocławia, tam szefem jest pan Łukasz, tam są dwie dzielni młodzi ludzie, Konrad Cop z Wielunia i dwie dziewczyny, Julia i Dorota. Dorota była teraz w Stanach Zjednoczonych, brała udział w konkursie Inspiration Mars. Zobaczymy, jak to będzie dalej się rozgrywać, jak się potoczy. No, to tyle. Dużo ludzi, młodzieży przyjechało oglądać ten konkurs. Jest pierwszy konkurs w ogóle w Polsce i w Europie. Wczoraj rozmawiałem z marszałkiem, ma być kontynuowany.